Cześć. To chyba ciebie mam bardziej być widać.
No dobra, tylko weź, przesuń nogę. Dobra. Mm, hejka, moi drodzy. No, czemu robisz zdjęcia?
Hejka.
Boże święte. Ym, my idziemy na kolację dopiero na dziewiętnastą trzydzieści, bo tutaj się tak tego je. Hej wszystkim. Czy live'y będą codziennie? Nie, nie będą codziennie. Dwa dni z rzędu były, więc no. A, zapomniałam dać w ogóle moderatora, ale to nie, to konkurs musi być jakiś na moda. Co, tato?
Co?
No, czy, na, czy konkurs musi być na moderatora? Jak myślisz?
Na pewno.
No, na pewno. Fajnie. Mm, pomachaj wszystkim. A pokaż, jak się nauczyłeś robić Sigmę. Bo wczoraj tatę uczyliśmy. Tak. Nie, no super, kurczę. Co robisz? Rozmawiam z wami. A ten, dzisiaj w sumie byliśmy cały czas w hotelu. Wczoraj mieliśmy wycieczkę tego. Komary mnie bardzo pogryzły, a ciebie, tato? W ogóle mój tato się tak zawsze opala na wakacjach.
Nie.
No jakim cudem? Pokaż się, tato. Daj rękę tutaj. Oj, <laughs> no patrzcie, ja jestem jak ściana. Normalnie. A to dziwne. Nie byłam nigdy w szpitalu.
Jak byłaś dzieckiem.
No, byłam dzieckiem. Jak...
Miałaś coś tam.
A, bo wiecie, co ja kiedyś zrobiłam? Jak byłam mała, to połknęłam po prostu jeden grosz. Połknęłam. Połknęłam jeden grosz i ile lekarzy nie mogło mi go wydostać?
A to mamusia była z tobą.
Tak, mama była ze mną. Czterech chyba lekarzy nie mogło mi wydostać tego, tego. Yy, yy, jedn, jednej groszówki. Prawda, tato?
Tak było.
A raz miałam też świnkę. I po prostu spuchła mi tutaj buzia i no byłam parę razy w szpitalu, tak. Byłam też w odwiedzinach u mojego taty. Byłam w szpitalu. Możesz moderatora, wiesz co? Yy, będą konkursy na moderatora. Czemu twój tato nie gra? Bo schował sobie tableta, a dzisiaj sobie zainstalowałam Netflixa na tableta.
No. Jak było na festiwalu? Bardzo dobrze było na festiwalu ekipy, bardzo fajnie. Tylko szkoda, że meet and greety nie miały wcześniejszego dojścia, ponieważ że yy, byłam na końcu prawie, że a miałam meet and greeta i to... A zagwarantowali nam, że będziemy w pierwszych rzędach, jak mamy meet and greeta. Masakra. No, więc no. Lubisz hajhanie i kartoni? Lubię. Chociaż bardziej hajhanie niż kartoni. A nie wiem nawet czemu. Hmm. O której godzinie chodzisz spać? Na wakacjach? Ja wcześniej chodzę spać. W sumie o dwudziestej pierwszej czterdzieści, coś w tym stylu. W jakim kraju jesteś? Ja jestem na Sardynii. Wow, trzysta dziewięćdziesiąt osób, bardzo dużo. Fajnie. Tato, a powiedz, ile wczoraj było
Co?
osób na live'ie?
siedemnaście tysięcy.
siedemnaście tysięcy osób. Strasznie dużo było. Tato, lubisz Teens? Powiedz.
Tak.
Lubisz Teens? Mhm. A Gawronka?
Tak.
Więc no. Mm. Ile masz lat? Ja jedenaście, mój tato trzydzieści osiem. Tak?
Milion.
Milion. A, no tak! Z wczorajszego tego wynika, że mój tato ma milion lat. Więc tego. Yy, co by jeszcze powiedzieć? Mój tato ma dzisiaj imieniny. Prawda?
Tak.
Imieninowy live. Nie, nie lubię Hi Nadi. Nadi. Hi Nadi. No, tak, tak. Hi Nadia. Pozdrawiam wszystkich. Gawronek jest fajny, no fajny. Nie mogę pozdrawiać, moi drodzy, kanałów, mogę pozdrawiać imionami, więc piszcie imiona tego, jakie mam pozdrawiać, dobra? Bo teraz jest minuta na pozdrawianie. Dobra, tato?
Mhm.
Minuta na pozdrawianie. Więc imionami. Pozdrawiam Zuzię, pozdrawiam Emilkę. No. Pozdrawiam Olę, pozdrawiam Milenę, po-, pozdrawiam Marysię, pozdrawiam Olcię, Zuzię, Polę, Marcina, Oliwię, Ej! Czemu, czemu te same osoby są znowu moderatorami? One są na zawsze? Niemożliwe. Agę, Wiktora, Dianę, Lenę, Martę, Blankę, Lenę, Ale, Julię, Dianę, Madzię, Ingę, Lenę, Amelkę, Zosię, Karola, Julię, Rafała, Julię, Laurę, Gawronka, Amelię, mnie, Tosię, Hanię, Nikolę, Natalkę, Ewę, Hanię, Michała, Helenę, Maję, Weronikę. Dobra, konkurs na moderatora. Jaki tu może być konkurs? Jakiego koloru mój tato ma iPada? To z wczorajszego live'a. Co?
O. Tu masz.
Dobra. Ty, tato, coś powiedz mądrego. Tato. Mój tato teraz ogląda shorty. No, no, no. Shortów nie ogląda.
To ty to jesteś gwiazdą.
No, ale ja nie wiem, co powiedzieć. Może napiszcie mi, jaki... Hmm. Do jakiej klasy idziecie po wakacjach? Do jakiej klasy idziecie na wak- po wakacjach? Piątej. Wszyscy prawie do piątej, szóstej, dobra, sorry. Szóstej, szóstej, piątej, czwartej, piątej, czwartej, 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 szóstej, czwartej, piątej, piątej, siódmej, trzeciej, ósmej, trzeciej, trzeciej, czwartej, siódmej, dwudziestej, pięćdziesiątej, czwartej, drugiej, ósmej. Dobra, ja idę do piątej klasy po wakacjach. Dajcie znać, czy chcecie mi, czy chcecie ze mną back to school. No jak ze mną?
Nieprawda, mamo, pozdrawiam cię. Nieprawda. Mm. To ty powiedz, do jakiej ty klasy byś szedł.
Ja już jestem po studiach.
No, fajnie. A jakie miałeś studia?
Zarządzanie i marketing.
Beznadziejne. A ja... Hmm, hmm, hmm. A ja nie wiem, na jakie chcę iść studia. A czy ten moderator jest na zawsze? Dla tych osób, które są? Jak się czujesz w aparcie? Akurat teraz mnie zaczęły, zaczęły, zaczęły bardzo boleć zęby. Eee, przesuń się, tato. Ty zawsze pchasz tę całą kanapę. Nie wiem, co po prostu. Więc mnie trochę bolą zęby. A tato, a powiedz, jak ty mnie nazwałeś z aparatem.
Nie.
Tak.
Nie, no przestań, później tak będzie cała Polska mówić.
siedemnaście tysięcy osób. No kurczę, coś mi tu ugryzło.
Opowiedz, Ewcia, o wczorajszym dniu na motorówce.
Fajnie było, boli mnie ręka, mam stuczoną nadal rękę. Tak, Helena, po naszych wygłupach mam nadal stuczoną rękę. Ty powiedziałeś, że mnie będzie bolało cztery dni, a boli mnie już osiem. Ręka. Mam ją stuczoną. Ale tak, i mój tato bardzo szybko jechał, zobaczyliśmy jacht. Byliśmy na plaży, pozbierałam kamyki. Fajnie było. W ogóle. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, no fajnie. Bardzo fajnie było. A napiszcie mi, co wy robicie. Co wy robicie teraz? Ania teraz robi live'a. Hm, nie wiedziałam. Czemu płaczesz? Ja oglądam twój live. No tak. Zapomniałam. A jeśli ktoś coś je, to smacznego. Ja lecę do Egiptu. Mhm. Co? To to, a da się kogoś live oglądać, jak leci się samolotem?
Mm, Chyba nie.
Mhm. Lubię Mortalcia, chociaż kurczę.